Szanowni Państwo, zamek Moszna otulony rusztowaniami. Oczywiście po to, żeby nam wypiękniał, żeby zrobił się jeszcze ciekawszy dla Państwa, którzy chcą to miejsce odwiedzać. Mam nadzieję, że co roku, wpisując sobie w stały kalendarz swoich wizyt na Zamku w Mosznej. W chwili obecnej naprawdę poważne przedsięwzięcia inwestycyjne. Jesteśmy w trakcie realizacji projektów na ponad trzydzieści trzy miliony złotych z dofinansowania unijnego i oczywiście kilkumilionowe wsparcie z budżetu województwa. Elewacja, odbiór windy. Jesteśmy przed wejściem jutrzejszym ekipy na modernizację i remont fontanny. Montujemy oświetlenia w parku i dużo się dzieje. Jedni wykonawcy wchodzą na budowę, inni schodzą, inni są w trakcie odbiorów, ale pan Łukasz nam tu opowie o szczegółach, co się będzie działo w najbliższych tygodniach.
Dokładnie tak. Obecnie dzisiaj już czekamy na odbiór windy osobowej. Miesiąc jej nie było. Firma naprawdę sprawiła się doskonale. Dzięki temu już od dzisiaj praktycznie ludzie będą mogli z powrotem się przemieszczać windami. Jutro również wchodzi, tak jak pan marszałek słusznie zauważył, ekipa do montażu tak jakby zabezpieczeń, do przygotowania inwestycji przy fontannie. Cały czas trwają prace remontowe przy elewacji. Widać też już kolejne rusztowania rosną przy kolejnych częściach i kolejnych elementach elewacji. Dodatkowo już dzisiaj też w tym momencie są stawiane kolejne latarnie. Jedna z wielu ze stu siedemdziesięciu czterech, które tutaj powstaną, więc też będzie w końcu, można powiedzieć, jasno i wieczorami też będzie po co do zamku przyjeżdżać, do Mosznej. I cóż jeszcze, no, trwają też prace przygotowawcze przy windach towarowych, które też ułatwią nam tutaj pracującym przede wszystkim możliwość funkcjonowania, przemieszczania towarów, tak żeby turystów, którzy tutaj przyjeżdżają, też nam się łatwiej obsługiwało i jeszcze z większą starannością.
Bo jest was tutaj, szanowni państwo, rocznie od dwustu do trzystu tysięcy, więc naprawdę musimy dla was przygotować dobrą ofertę zarówno w środku w zamku, jak i otoczenie i poszerzając to otoczenie właśnie poprzez te lampy, nowe ścieżki dla zwiedzania parku. Skoro już dzisiaj też jesteśmy, to w tle widzimy budowę hali namiotowej. To, szanowni państwo, jest przygotowanie do wystawy psów, czyli naszych milusińskich. Wiemy, że kiedyś miasto Opole słynęło z tradycji w naszym okrąglaku z wystów, wystawy psów rasowych. Teraz tą, tą inicjatywę przyjął Zamek Moszna. Gratuluję, cieszę się, że to jest kolejna oferta dla ludzi, którzy mają pasję w tym, aby, aby pokazać swoje wspaniałe pieski. Zapraszamy do Mosznej. Co roku coś nowego się dla Was wydarzy.